A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Hugh Lofting. Czyta Tomasz Zwęgrodzki. Rozdział ostatni i znów w domu. Marzec przeminął pod znakiem wichur, a kwiecień burz. W maju zakwitły z kolei przecudne kwiaty, a gdy Dolittle wrócił w czerwcu do Anglii, przyjemne promienie czerwcowego słońca padały na pola uprawne. Zanim jednak wrócił do Puddleby, odwiedził z dwugłowcem niemal wszystkie jarmarki w kraju, podróżując cygańskim wozem. Wśród teatrzyków kukiełkowych i akrobatów umieszczał napis: Tylko u nas zobaczysz niesamowite afrykańskie zwierzę o dwóch głowach. Niepowtarzalna okazja za jedyne sześć pensów. Dwugłowiec siedział w wozie, a przed wejściem do niego Dolittle sprzedawał z uśmiechem na ustach bilety wstępu w towarzystwie pozostałych zwierząt. Niestety za każdym razem, gdy kaczka spuszczała go z oczu, pozwalał dzieciom oglądać zwierzę bez żadnych opłat. Dyrektorzy cyrków i właściciele ogrodów zoologicznych oferowali lekarzowi bajońskie sumy za dwugłowca. Ale rzecz jasna, Dolittle za każdym razem odmawiał. Nie ma mowy. Za żadne pieniądze nie zgodzę się, by zamknięto dwugłowca w klatce. On też ma prawo do wolności, jak każda żywa istota, wyjaśniał potencjalnym kupcom.
Podczas tej wędrówki po całym kraju lekarz i zwierzęta byli świadkami tylu różnorodnych zdarzeń, że po jakimś czasie kompletnie nic ich już nie dziwiło. Wszystko wydawało im się prozaiczne, przewidywalne, a czasami wręcz nudne. Na początku podobała im się cyrkowa atmosfera, ale w końcu zaczęła ich nudzić. Poczuli zmęczenie i odezwała się w nich tęsknota za domem. Na szczęście dwugłowiec był tak wielką atrakcją, że bilety sprzedawały się jak świeże bułeczki, więc doktor zdążył uzbierać na tyle dużo pieniędzy, by móc z tym skończyć raz na zawsze. Pewnego jesiennego dnia, gdy malwy stanowiły jeszcze ozdobę wielu ogrodów, lekarz wrócił do Puddleby jako zamożny człowiek i zamieszkał w swoim dawnym domu. Jego powrót sprawił staremu, kulawemu koniowi ogromną radość. Jego widok ucieszył również jaskółki, które ponownie zamieszkały pod gzymsem domku, gdzie wychowywały swoje młode. Kaczka była bardzo zadowolona z powrotu do miejsca, które tak dobrze znała, mimo że zdawała sobie sprawę, że czeka ją wielkie sprzątanie i usuwanie pajęczyn. Tymczasem Jeep ruszył pochwalić się złotą obrożą przed owczarkiem szkockim sąsiada, a po powrocie szukał w ogrodzie kości, które zakopał sobie przed wielką wyprawą do Afryki. Następnie starał się wypłoszyć szczury ze starego budynku gospodarczego, co zawsze było jego prawdziwą pasją. Prosiaczek z kolei zajął się wykopywaniem sporego korzenia chrzanu, który wyrósł pod murkiem ogrodu. Dolittle poszedł natomiast do marynarza, który niegdyś pożyczył mu statek i w ramach przeprosin za zniszczenie kupił mu aż dwa nowe i jeszcze wręczył jego córce gumową lalkę. Zapłacił oczywiście także kupcowi za jedzenie, a białym myszom sprezentował nowiutki fortepian, ponieważ żaliły się na ogromne przeciągi w szufladach biurka. Okazało się, że zostało mu całkiem sporo pieniędzy, nawet po wypełnieniu po brzegi skarbonki, więc musiał nabyć kolejne trzy, by móc gdzieś trzymać to wszystko, co zarobił. Z pieniędzmi jest zawsze mnóstwo zamieszania, powiedział, ale to jednak przyjemne uczucie, gdy nie trzeba się martwić, że nam ich zabraknie. Otóż to, przyznała mu rację kaczka, piekąc akurat bułeczki na podwieczorek. Gdy znowu nastała zima i ogromne płatki śniegu osadzały się na kuchennym oknie, lekarz wraz ze zwierzętami zasiadał wieczorami wokół kominka i czytał im książki własnego autorstwa.
Tymczasem w odległych afrykańskich krajach małpy wieczorami mówiły do siebie. Ciekawe, jak się wiedzie naszemu wspaniałemu doktorowi wśród białych ludzi, gdyby tak kiedyś znów nas odwiedził. Myślę, że tak będzie. Wydaje mi się, że tak będzie. Wierzę, że tak będzie, odpowiadała im papuga Polinezja, siedząca na gałązce. A ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości, dodawał wylegujący się w błocie krokodyl. Śpijcie już.